Jesteśmy na kiermaszu w Muzeum Inżynierii Miejskiej w Krakowie. Rozmawiam z panią Izabelą Chyłą, która jest współorganizatorką tych targów. Proszę powiedzieć, który już raz zorganizowany jest kiermash?
Kiermash odbywa się już po raz 18, a w tym miejscu w Muzeum Inżynierii Miejskiej jesteśmy po raz trzeci.
Jaka jest specyfika tych targów? Czym różnią się od innych?
Są to bardzo wyjątkowe targi, są to targi polskiej mody i polskiego designu, więc możemy tutaj znaleźć wspaniałe firmy, które się wystawiają. Tych firm jest około 50 w tym momencie na kiermaszu. Mamy różne akcesoria, mamy modę, mamy design, mamy ubrania, mamy dodatki, mamy paski. Wszystko, czym możemy się pochwalić w polskim designie.
Proszę powiedzieć, skąd w ogóle pomysł na takie targi?
Pomysł? Chcieliśmy wypromować polskich wystawców i pokazać, że naprawdę mamy się czym pochwalić. Polska moda i polski design jest naprawdę świetnej jakości. Są to wspaniałe produkty, więc chcemy po prostu pokazywać to szerszej publiczności.
A dla kogo są te targi? Dla specjalistów, koneserów czy dla każdego?
Wydaje mi się, że raczej dla każdego. Ceny na targach to nie są takie rzeczy z pierwszych stron gazet, na które nas nie stać. To są rzeczy, które każdy z nas ubierze codziennie. Są to płaszcze, dodatki, kurtki, bluzy. Tak naprawdę wszystko, w czym na co dzień możemy chodzić.
Ilu w tej edycji macie wystawców?
Mamy około 50 wystawców przy tej edycji.
I co ciekawego tutaj można spotkać? Co panią zaskoczyło?
Są wspaniałe rzeczy. Tak naprawdę każde stoisko jest zupełnie inne. Każdy ma swój określony profil. Są to stoiska bardzo kolorowe, bardzo ciekawe. Myślę, że warto się przejść i pooglądać i znaleźć coś również dla siebie.
Kiermash to impreza cykliczna. Ile razy ją organizujecie? Kiedy będzie następna?
Następny kiermash będzie w maju. Organizujemy kiermash 4 razy do roku. Mamy edycję wiosenną, mamy wiosna, lato, jesień i zima. Tak jak 4 pory roku.
I zawsze są to rzeczy podobne, czy różnią się czymś?
Za każdym razem mamy około 30% nowych wystawców. W zależności też jaki mamy budynek. Akurat w tym budynku mamy około 50 wystawców, a w maju będzie to już większa edycja, gdzie będzie ich już aż 150.
Czy będą również tutaj?
Nie, odbędą się w zupełnie innym miejscu, przy krakowskich Błoniach.
Wie Pani co, w dzisiejszych czasach tak naprawdę bardzo wielu młodych Polaków zaczęło tworzyć, projektować, wytwarzać najróżniejsze przedmioty. Od ubrań po pełnego rodzaju akcesoria, po plecaki, paski, buty, okulary, co tylko Pani sobie może wymyślić, w tym momencie to tworzymy. Tych ludzi jest coraz więcej. Razem z swoją wspólniczką wymyśliliśmy jakiś czas temu, żeby zacząć organizować takie targi w Krakowie. No i zaczęliśmy szukać. Wszyscy dobrze wiemy, że jak się czegoś szuka, to można to znaleźć i w ten sposób zaczęliśmy trafiać na kolejne portale, często marketingiem szeptanym, często ktoś nam polecił, a już teraz tak naprawdę bardzo wiele osób też do nas pisze i znajdujemy tych młodych polskich wytwórców, rzemieślników, projektantów.
W jaki sposób Jakiś producent, który jeszcze nie był na kiermaszu, może się na nim znaleźć?
Bardzo proste tak naprawdę i na naszej stronie internetowej kiermasz.pl, a także na naszych wszystkich social mediach jest wszędzie podany nasz adres mailowy. Wystarczy do nas napisać, wystarczy się zgłosić. Wymienimy kilka maili i na pewno może dołączyć wtedy do grona potencjalnych wystawców kiermaszu.
A czy przyjmujecie wszystkich, czy dokonujecie pewnej selekcji?
Wie Pani co, musimy dokonać selekcji w jakiś sposób z dwóch powodów. Pierwszy, ten taki bardzo oczywisty i prozaiczny, to znaczy każda przestrzeń ma swoją kubaturę. Nie jesteśmy w stanie pomieścić wszystkich, kogo byśmy chcieli pomieścić. Tym razem na kiermaszu w Muzeum Inżynierii Miejskiej zebraliśmy około 55 różnych wystawców. A więc nie zmieścimy tak wielu, ilu byśmy chcieli. Następne kolejne targi będą większe, więc to będzie łatwiejsze. To jest pierwszy powód. Drugi powód też dość oczywisty. Nie chcemy też, żeby te rzeczy się powtarzały. A nie chcemy, żeby wystawcy, żeby cały kiermasz dotyczył tylko i wyłącznie jesiennych płaszczy albo tylko i wyłącznie plecaków. Chcemy to zmiksować. Chcemy, żeby kiermasz był dla każdego. Chcemy, żeby każdy znalazł coś ciekawego na kiermaszu. Przez to tak naprawdę robimy bardzo duży miks wszystkiego, bo tym razem na kiermaszu znajdzie Pani dosłownie wszystko. Od roślin w doniczkach po granole, po płatki do jedzenia, od kosmetyków po ubrania, od pasków po torby.
Czyli są to w jakimś sensie targi autorskie. Państwo je również tworzycie, nie są to po prostu zebrani w jedno miejsce wystawcy.
To znaczy, to są zebrani w jedno miejsce wystawcy, jak najbardziej, ale my w sam kiermasz wkładamy bardzo dużo nas, bardzo dużo naszego serca, a znamy się z tymi ludźmi, przyjaźnimy się z nimi. Większość z nich przychodzi do nas z edycji do co edycję. To już są po paru latach po prostu przyjaźnie. Więc tak, w kiermaszu jest bardzo duży kawałek nas, ale są to oczywiście targi autorskie poszczególnych brandów, które tak naprawdę są wyjątkowe w swoim rodzaju, bo prowadzą je poszczególni i różni ludzie.